Dzisiaj daleko pojechałem w gości i dalej mnie los nieszczęśliwy goni. Przywieź mi, Zośko, z tamtych gwiazdy światłości, przywieź mi, Zośko, z tamtych kwiatów woni, bo mi zaprawdę odmłodnieć potrzeba. Wróć mi więc, kraju, taką jakby z nieba. Niechaj mnie Zośka o wiersze nie prosi, bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, to każdy kwiatek powie wiersze Zosi.
Teraz powróceni w jedno wspólne ognisko zbudują na ziemi więcej. Ta ziemia taka czysta, jakby umieciona skrzydłem anioła, cicha i równinna, tyle już wycierpiała, a zawsze dziecinna ufa, że dobroć jest tylko dobrocią, a prawo tak jest prawem, jak pola się złocą, kiedy żyto dojrzewa, jak zimą śnieg pada. W dalekich ziemiach za to umierali moi ojcowie, za gniazdo bociana, za chleb, za tę równinę, co niepokalana, za to powietrze ze wszystkich mądrości.
Stopy twe więzi ziemia, a oczy magia obłoków.
Obłoków wiedza tajemna, obłoków fantasmagoria, obłoków cudze spojrzenia, obłoków pewność ulotna.
Fantasmagoria, jak obłok cudze spojrzenia, jak obłok pewność ulotna.
Jesteś mieszkańcem ziemi, a uczysz się od obłoków swojej niepewnej nadziei, Jak pory roku. Obłoków wiedza tajemna, obłoków fantasmagoria, obłoków cudze spojrzenia, obłoków pewność ulotna. Jak obłok, jak obłok, jak obłok, jak obłok.
Świat wokół ciebie się zmienia, przez ciebie płynie niepokój. Płyną chmury po niebie, pod białą flagą obłoku.
Obłoków wiedza tajemna, obłoków fantasmagoria, obłoków cudze spojrzenia, obłoków pewność ulotna.
Smutek mój, a pani wdzięk. Ofiarowałem pani pęk czerwonych melancholii i lekkomyślnie dałem słowo, że kwiat ich kwitnie księżycowo, a liście brąz srebrzyście. Pani zdziwiona mówi: cóż, ja nie chcę tych róż. Więc cóż ci dam? Dam ci serce szczerozłote. Dam konika cyfrowego. Weź to serce, wyjdź na drogę i nie pytaj się dlaczego.